Dzień dobry, serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na naszej szkolnej akademii z okazji Dnia Konstytucji 3 maja.
Szkoła to taki niewielki świat, zamknięty, swój nasz świat. Są tu jasne i mniejsze głowy, radości i smutki, porządki i nieporządki. Gdy chcemy mocno, to z nieporządków możemy zrobić porządki, ze smutków radości, a z nawet najgorszych serc mogą zrobić się czułe, wrażliwe serca. Dużo wymaga to wysiłku, a czasem nawet boli.
Polska to także nasz świat i tu także są dobre i niedobre serca, radości, smutki, sukcesy i porażki. Każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany i na papierze, i w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapomnieli, w sercach, żeby życzliwie i wytrwale te porządki spełniali. Nasza szkoła swój porządek spisany ma na papierze w postaci regulaminu. Polska także ma swój spisany porządek państwowy, czyli konstytucję, bo tak się ustawa nazywa.
Baczność. Poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca cenią dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami.
Po hymnie spocznij.
3 maja. Cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości. Nudzą nas apele, uroczystości, święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera, nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę.
Witam Was, koleżanki i koledzy, na naszym kolejnym sejmiku uczniowskim. Problemem, którym się dzisiaj zajmiemy, będzie rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja. Niektórzy nie znają dobrze historii naszego kraju, więc dziś będą mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne dla Polski było to wydarzenie. Zazwyczaj nas młodych nudzą takie uroczystości i rocznice, ale czy prawdziwy Polak może nie znać historii swojego kraju?
My, uczniowie Szkoły Podstawowej imienia Marii Konopnickiej, powinniśmy w przystępny sposób przedstawić naszym kolegom, co działo się 3 maja 1791 roku.
A cóż takiego wtedy się wydarzyło?
Właśnie w 1791 roku uchwalono konstytucję.
Konstytucję? A co to takiego?
Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić w państwie. Określa jego ustrój.
Czy Polsce była potrzebna konstytucja?
Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była jedynym ratunkiem dla Rzeczypospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć prawne do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne.
To znaczy, że w XVIII wieku byliśmy państwem słabym?
W XVII wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba. <clears throat> Walki wewnętrzne niszczyły kraj, a w rzeczywistości już rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy dostrzegli zło kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucja 3 maja.
Była to konstytucja postępowa jak na owe czasy. Pierwsza w Europie, druga na świecie. Ciekawe, jak to było.
Wyobraźcie sobie ciepły wiosenny dzień. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dzieje się w sali sejmowej. Sejm obradował już 4 lata. Posłowie kochający ojczyznę dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Rodowodem cni Sarmaci, wznieśmy dumnie swoje głowy, bośmy nie są jacy tacy, jeno dzielny ród piastowy. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Wojen i niewoli wieki, polskie dzieje niczym blizna, ale zawsze na sztandarze Bóg i honor i ojczyzna. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas mocny dom, gniazdo orła to nasz dom. Dzisiaj szable od parady, poloneza w sercach nuta, białe skrzydła nad głowami i Polonia restituta. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas mocny dom, gniazdo orła to Nasz dom. Pamięć nas wiecznie trwa, poloneza dziejów gra. Pamięć nas, mocny dom, gniazdo orła to nasz dom.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę, róbmy ją dzisiaj.
Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście raczyli tę nową ustawę przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy do jej przyjęcia złożył obywatelską przysięgę, a my wszyscy pójdziemy za twym przykładem.
W imię Boga Trójcy Świętej Jedynego, ja, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, dla dobra powszechnego i dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklaruję, by naród wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu. Przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niech idzie za mną do kościoła, aby wykonać tam przysięgę.
Wiwat konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany, wiwat konstytucja, wiwat król, wiwat wszystkie stany. Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych ścisnął, gnuśność w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
W wierszach rozpacz uwięziona, w listopadzie wstrząsła serce, wstaje Polska z grobu łona, pierzchają dumni mordercy. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Wiwat maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie wiedzieli, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla was są te pojęcia? Zastanówcie się.
Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Wolność to swoboda, niezależność.
Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju. Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w ich oczach i szczęście.
Naród. Naród to my Polacy żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji 3 maja.
Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga.
Ojczyzna, bliskie słowo. Czemu tak bliskie?
Ojczyzna to czas dawny.
Ojczyzna. Ojczyzna to czas bliski, to miły dom rodzinny i matki oczy jasne.
Ojczyzna to mowa znajoma od kołyski.
Ojczyzna to my sami, to nasze młode serce.
Na cztery świata strony, nasz polski sztandar biało-czerwony, wyrazi w oczy czerwień się razy, na najpiękniejszym z wszystkich sztandarze. Czy czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to Piastowska, czy Jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nic jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy czujesz to, co ja?
Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną na wiekach chwały i sławy.
Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów, niech ludzie żyją w dumie, że taki wydał ich naród.
Polska, pytasz, gdzie jest i jaka, w niewypierzonej krainie leży, jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, jest w czerwieni maków i białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i każdej naszej myśli.
Opowiedz nam, ojczyzno, matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj, nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji 3 maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to nasze spotkanie zachęciło Was do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie, jakże ważne wydarzenie z historii naszego kraju, które powinniśmy znać, bo przecież naród, który nie zna swej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym. Dziękuję wszystkim za przybycie. Sejmik uczniowski poświęcony uchwaleniu Konstytucji 3 maja ogłaszam za zamknięty.
W dniu 3 maja, w dniu nam świętym, hołd ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci twojej cześć.
Święto przyszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić cię będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg. Całość baczność!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy.
Sztandar szkoły wyprowadzić. Prosimy o zabranie głosu przez panią dyrektor.
Drodzy uczniowie, nauczyciele i pracownicy szkoły. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj, by uczcić jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Polski – Święto Narodowe 3 maja. To dzień, który symbolizuje naszą niezłomność ducha, walkę o wolność i niepodległość naszego kraju. 3 maja to nie tylko pamiątka uchwalenia Konstytucji, ale także okazja do refleksji nad naszym dziedzictwem, wartościami i aspiracjami. To czas, aby pamiętać o bohaterach, którzy walczyli o naszą wolność oraz o tych, którzy nieustannie pracują na rzecz rozwoju naszego kraju. Dziękuję nauczycielom i uczniom, którzy przygotowali naszą dzisiejszą uroczystość. Wszystkim uczniom i nauczycielom dziękuję za ich zaangażowanie w kształtowanie patriotycznych postaw oraz budowanie społeczeństwa opartego na szacunku, tolerancji i solidarności. Życzę wszystkim udanych obchodów święta 3 maja. Niech duma z bycia Polakiem towarzyszy nam zawsze.